Ej, myślisz, że dalej tam jest?
Tak było mi wygodnie. A, dobra.
Ale myślisz, że jest tam jeszcze? Nie no, w sumie go zawiąza- związaliśmy tam, co nie?
No, no tak, no.
Siedzi w, w tym, w tej dziurze, nie? To nie no, powinno być spoko.
Pamiętam.
Znowu to robisz? Kurwa za... To już.
A cię te komary pogryzły?
Serio?
No.
O kur... Ojej! Ej, ty!
A.
Dobra, na szczęście go przebierałeś przez te trzy dni, bo tak to by śmierdził trochę. Dobra.
Twoja mama nie.
Gościu.
Co jest kurwa?
Wstawaj!
Komara miałeś.
Pobudka!
Co jest kurwa?
Pluje mały. Dobra. Słyszysz mnie?
O, ale on jest mokry.
Co jest kurwa?
Wiemy, że to mafia cię wyjęła. Dobra. Mamy ci jakoś pomóc? Dawaj miotłę. Znaczy, dawaj parasolkę.
A przecież
Miotły nie mam niestety. Dobra, to parasol ma ci w czymś pomóc, czy sam powiesz? Dobra, to mafia, tak? A co Witold miał z tym wspólnego?
Tak, to ma. Nic.
Nic? Dobra. Gdzie on jest?
Nie wiem!
Gdzie jest Witold?
W Manchesterze na koncercie Ariany Grande.
Na pewno?
Na pewno.
Jesteś pewien?
Kurwa jestem!
idę tam się wysadzić.
Dobra, idź.
Gdzie ze mną? Chodź.
Nie, poczekam tu. Dobry chłopak.
No, Jimmy? I co jest? Nikogo tam nie ma? Jak to? No nie, zabiję gnoja. Ach, te dzikie kuny. Ciągle coś świrują. No to sobie pogadamy. No to czas na otwarcie, młody.
Co, jak, czego?
Parasola, ty już wiesz gdzie. Dawaj.
Czego ty kurwa ode mnie chcesz, pojebie?
Zła loki- lokalizacja!
Zostaw mnie!
Zła lokalizacja!
Jak?
Gdzie on jest?
Kurwa! Nie wiem! W willi w swojej, pewnie w domu!
No. Halo. Znowu go nie ma? Nie no, teraz to już serio mu nie, daru nie daruję. Chodź, przyjdź do mnie i pogadamy z nim. Już nie chce mi się z nim bawić.
Nie! Tylko nie łyżka! Zostaw mnie! Proszę! Co jest?
Skąd ty masz okulary?
Byłem na targu rybnym. Tak mykłem sobie szybko.
Kupiłeś rybki?
No dorszy leży.
O, dzięki.
No spoko. Nie! Aaaa! Nie!
Zostaw to, zostaw!
Co?
Aaaa! Zostaw, bo może być naszym ziomeczkiem. No patrz, ale no, ale ile korzyści będziemy mieli z tego?
Pojebało cię, on nas chciał zabić. No jaki?
Ile hajsu? Ile hajsu będzie, ile korzyści z tego?
Możecie mi zapiąć kurwa spodnie?
O, już. Nie no, gościu, poczekaj, rozwiążę się.
Kurwa, T H X.
Dobra, ale jak nas zdradzi?
To go zabijemy, proste będzie, kurwa. Raczej kurde.
Mogę wam dać stówę.
Serio?
Kurwa, ziomeczki.
Oj, ty będzie.
Cały czas portfel miałem.
Pod zastaw! Jak nas zdradzisz, to nie dostaniesz.
Myślicie?
O tak, pod zastaw bierzemy tą stówę. Jeżeli nas nie zdradzisz, to dostaniesz ją w
Spoko, mam jeszcze zdjęcie Matki Maryi Panny.
O, o, o.
A, o, ładne, ładne.
Nie, to moja żona.
Dobra. To co? Sztama? Szpiegujesz dla nas? Ziomeczku?
Kurwa, jakie szpieguły. Ziomeczki to ziomeczki.
Ziomeczki, ziomeczki, dobra.
Kurwa. Lecimy na tanie kobiety.
O, ej, ale...
No, a później spadam na chatę, nie?
Ja stawiam, lecimy. Dawaj, bo tanie kobiety jeszcze spierdolą.
Dobra, dobra, ziomeczku, już.
Ja też chcę!
Za młody jesteś.
Tobie to jedynie co mogę kupić to tym barka, Jimmy.
Spoko. To też to się włoży.
Dobra.
To znowu my.
O Jezu!